Sylwia Jarmusz, witam Państwa serdecznie w rozmowie dnia. Moimi i Państwa gośćmi są dzisiaj pani Barbara Krzywda, kierownik oddziału opiekuńczo-leczniczego w Owińskach, filii Zakładu Opiekuńczo-Leczniczego i Rehabilitacji Medycznej w Poznaniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Reprezentowana przez Panią placówka jest organizatorem kampanii społecznej Zerwij z chorymi słowami, przestaw się na zdrowe myślenie, która będzie tematem naszej dzisiejszej rozmowy. Z nami w studiu również pan Marcin Majchrzak, koordynator tejże kampanii. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie. Kampania ruszyła w październiku ubiegłego roku i pewnie niektórzy z Państwa, naszych widzów, już zdążyli się zetknąć z niektórymi jej przejawami, na przykład z billboardami czy spotem, ale dla porządku poproszę o przypomnienie, czego dotyczy ta kampania, z jakich obserwacji się zrodziła.
Mamy nadzieję, że się Państwo, zwłaszcza poznaniacy, Wielkopolanie, już się z tą kampanią zetknęli. Mamy taką nadzieję. A jeśli nie, no to być może będzie to kolejna okazja do tego, żeby Państwa zachęcić. Kampania społeczna jest częścią większego działania, częścią projektu, którego bezpośrednim beneficjentem jest właśnie oddział w Owińskach, którym kieruję. Ten projekt dotyczy poprawy jakości opieki nad osobami niepełnosprawnymi intelektualnie i z zaburzeniami psychicznymi. Istotą tego projektu jest to, że w Owińskach właśnie budujemy nowe skrzydło, nowy budynek dla pacjentów, którymi się opiekujemy, ale również istotą tego projektu, że oprócz tej budowy dzieją się różne rzeczy, które mają tą jakość poprawić w różnych obszarach. Jednym z tych obszarów jest właśnie informowanie o problemach tego środowiska. I stąd ten pomysł, ponieważ my te problemy widzimy na co dzień, ażeby podjąć temat ogromnej stygmatyzacji tego środowiska, braku akceptacji, braku zrozumienia. I ten temat podjęliśmy właśnie w taki sposób, że postanowiliśmy zorganizować kampanię społeczną. I oczywiście nie jesteśmy jak gdyby autorami tego, w jaki sposób ta kampania dzisiaj wygląda. Niemniej jednak jakby pomysł i potrzebę wymyśliliśmy, jakby, natomiast Państwo tutaj już nadali kształt tego, co widzimy w tej chwili i z czym możemy się zetknąć.
No właśnie, to Pan odpowiada za to, jaką postać ta kampania przyjęła i za to, że ona skupiła się na słowach. Jak doszło do tego, że właśnie na tym postanowili się Państwo skupić?
Za słowami stoją postawy, jakim na co dzień ludzie się kierują w swoim życiu. Stwierdziliśmy, że motyw słów, chorych słów, które są kierowane i które stygmatyzują niejako osoby, które są beneficjentami tejże kampanii, Będą takim punktem zaczepnym, żeby zacząć o tej kampanii mówić w przestrzeni publicznej. Kampania, tak jak mówiła pani Barbara, rozpoczęła się w październiku i w tym miesiącu rozpoczęliśmy od nagrania spotu tak naprawdę, który był nagrywany w poznańskim zamku. Tam odbywało się wydarzenie, na którym zapraszaliśmy poznaniaków i przybyłych celebrytów do tego, żeby wzięli udział w nagraniu spotu i od tego momentu zaczęła się kampania tak naprawdę w mediach. Ten pierwszy miesiąc wyglądał tak naprawdę, jak wyglądają zazwyczaj kampanie społeczne, czyli informowaliśmy mocno w mediach, pojawiały się plakaty w przestrzeni miejskiej, emitowany był spot, rozmawialiśmy również w różnych radiostacjach, chcieliśmy dotrzeć z tą informacją na sam początek, by o tym problemie opowiedzieć. Drugą część, która jest do tej pory tak naprawdę realizowana, a to jest tak naprawdę to, na co położyliśmy największy nacisk. Nie tylko informacja, ale tak naprawdę próba podejścia do zmiany postaw. To jest coś, co nam przyświecało od samego początku, coś, o czym rozmawialiśmy gdzieś kreując tę kampanię. A dlatego też poziom, o którym mówiliśmy, oznaczyliśmy jako poziom pierwszy, gdzie informowaliśmy. Później przeszliśmy do poziomu drugiego i trzeciego, w którym rozpoczęliśmy tak naprawdę raz informowanie i zachęcanie osób, które na co dzień stykają się z osobami, czy to niepełnosprawnymi intelektualnie, czy z zaburzeniami psychicznymi w swojej pracy. Mówię tutaj o jednostkach typu banki, typu urzędy, typu wszelkiego rodzaju placówki handlowo-usługowe, gdzie na co dzień te osoby mogą się pojawić. Zostało zaproponowane i opracowane specjalne szkolenie online'owe. Ono jest dostępne na naszej stronie www.zdrowemyślenie.org. Cały czas funkcjonuje, można się zapoznać z treściami, które być może nie przekażą pełnej gamy informacji, bo na to by pewnie potrzebny był jakiś ogromny pakiet szkoleń, ale na pewno będą uwrażliwiać, na pewno będą mówiły o najważniejszych rzeczach, o których powinniśmy pamiętać w zetknięciu z beneficjentami samej kampanii. One mają trochę nauczyć empatii i trochę pomyśleć o drugim człowieku.
Język jest jak wirus. Takiego sformułowania używają Państwo w opisie tej kampanii i kiedy Pana słuchałam, to pomyślałam, że może właśnie wykorzystacie Państwo, uda się to zrobić, język właśnie w tym dobrym wirusowym znaczeniu, bo to pierwotne, w którym zostało użyte to sformułowanie, dotyczyło negatywnych konotacji, czyli język może ranić, może powodować coś bolesnego. Tutaj, rozumiem, chcą Państwo spowodować, żeby ten język przenosił informacje, które spowodują dobre konsekwencje.
Przenosił i tak naprawdę zarażał tymi dobrym myśleniem i tymi dobrymi postawami.
Jak największą ilość ludzi, a tak naprawdę najważniejszą grupą, o której jeszcze nie wspomniałem, to są dzieci. A tak naprawdę edukacja i dedykowane przez nas materiały dla nauczycieli, dla uczniów w nauczaniu już przedszkolnym, aż do tak naprawdę gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych. Zostały opracowane specjalne materiały do przeprowadzenia, jak my to nazywamy, lekcji zdrowego myślenia. Chodzi o to, by za pośrednictwem różnych środków przekazu, opracowanych materiałów odpowiednich dla danych grup, a tych grup wyróżniliśmy 4, zainteresować dzieci, pokazać im, że od języka tak naprawdę rozpoczyna się tok myślenia, w jaki sposób nauczyciele powinni przekazywać informacje na temat konkretnych grup, o których my mówimy, w jaki sposób uwrażliwiać dzieci, w jaki sposób opowiadać o problemach wieku starszego. To wszystko zostało zawarte w pakietach, które my do tej pory i ciągle zachęcamy, żeby nauczyciele pobierali z naszej strony i realizowali wraz z uczniami. Mogą to być lekcje wychowawcze albo dowolna przestrzeń czasowa, gdzie będą w stanie poświęcić godzinę lub trochę więcej na to, żeby opowiedzieć o problemie i zaciekawić dzieci, a rezultatem ma być wykształcanie odpowiednich odruchów, rezultatem ma być kształtowanie odpowiednich postaw.
Bo warto dodać, że kampania jest pod patronatem honorowym Wielkopolskiego Kuratora Oświaty oraz prezydenta miasta Poznania.
Oraz prezydenta miasta Poznania, tak jest.
Ja tylko chciałam dodać, że te grupy, o których mówi kolega, to są grupy wiekowe oczywiście, różne grupy wiekowe. Wiadomo, że inaczej trzeba powiedzieć o problemie dla grup przedszkolnych, inaczej dla wczesnoszkolnych, inaczej dla gimnazjalnych, inaczej dla licealnych. I jakby tą specyfikę grupy wiekowej, do której chcemy trafić, w tych lekcjach, przygotowanych scenariuszach i materiałach uwzględniliśmy. W związku z czym uważam, że to jest super materiał, który nawet jeśli się kampania jakby oficjalnie zakończy, to strona internetowa będzie funkcjonowała nadal i nadal będzie można do tej strony sięgnąć, pobrać materiały i w dowolnym momencie również te lekcje czy jakieś inne formy zajęć z uczniami poprowadzić. Także jest to chyba rzeczywiście jedna z ważniejszych naszych obszarów działania w tej kampanii, no bo też grupa bardzo ważna i grupa taka, jeśli zdołamy ją do czegoś zachęcić, do czegoś przekonać, to rzeczywiście jest duża szansa na to, że zmienią się też postawy, czyli to, o co nam chodzi, to jaki jest cel naszej kampanii.
Jak wygląda zainteresowanie szkół udziałem w projekcie? Czy możemy podać liczbę szkół, które zgłosiły chęć wzięcia udziału w tym projekcie?
Mamy ponad 1000 pobrań materiałów, które zostały pobrane przez nauczycieli, to z całej Polski, bo też mamy oznaczone z których miejsc. I tak naprawdę są to nauczyciele nie tylko z dużych miast, jakbyśmy się mogli spodziewać, ale też i z mniejszych i ze wsi tak naprawdę. A ten wirus, o którym Pani wspomniała, rozszedł się dzięki internetowi na całą Polskę. No, my jesteśmy dumni z tego wyniku, że widać, że to działa i że nauczyciele też chcą się włączać. Dostajemy informacje, że tego typu informacji, tego typu materiałów bardzo poszukiwali od dłuższego czasu, by móc mówić między innymi o tolerancji, o poszanowaniu człowieka, bo to są jakby tematy, których my dotykamy, ale mówiąc już o konkretnej grupie beneficjentów.
Dotknęli Państwo w tym projekcie tematyki, której byliśmy świadomi, ona była gdzieś obecna, natomiast bardzo mało się chyba o niej mówiło. Częściej, to też chyba Państwo zaznaczyli na stronie internetowej, mówi się o zdrowym myśleniu w stosunku do siebie, do tego, żeby samemu przestawić się na zdrowe myślenie w stosunku do swojej osoby, doceniać swoją wartość, natomiast za mało chyba o tym, by doceniać innych.
Ja myślę, że ta kampania również dotyczy nas, każdego z nas, więc można ją również odnosić do siebie, dlatego że każdy z nas, jak myśli o problemie zdrowia psychicznego albo o jego zaburzeniach bardziej, to większość z nas sądzi, że nas to nie dotyczy, jeśli nie mam rzeczywiście bezpośredniego problemu, czy w bezpośrednim swoim otoczeniu takiego problemu. To wydaje nam się, że nas to nie dotyczy. A wcale tak nie jest. My właśnie chcieliśmy poprzez tą kampanię również pokazać, że to może być problem każdego z nas i że być może powinniśmy pomyśleć, czy dla siebie, dla swoich najbliższych chcielibyśmy tego, czego doświadczają właśnie ci, o których opowiadamy, czyli osoby z zaburzeniami psychicznymi, osoby niepełnosprawne intelektualnie. Bo do grupy chorób, która dotyczy zdrowia psychicznego, należy depresja. Aktualnie z danych, które pojawiają się w różnych źródłach, wynika, że coraz więcej osób, myślę, że to powiązane jest z wieloma czynnikami, coraz większej liczby osób ten problem dotyczy. W związku z czym to nie jest tak, że mnie może nie dotknąć w ogóle, bądź też kogoś z mojego najbliższego otoczenia. Stąd też mówiąc o innych, tak naprawdę trzeba myśleć o sobie i o tym, czego chciałbym dla siebie i dla swoich najbliższych również. Tak sądzę.
Państwo to też podkreślili w kampanii, dobierając bohaterów billboardów, bo pamiętam, że to osoby, które każda z nich miała charakterystykę i to też była charakterystyka, która pokazywała, że to mogą być osoby, które są tuż obok, mogą być naszymi sąsiadami, mogą mieszkać w tej samej klatce.
No, tak naprawdę jest. No, o to nam chodziło, by pokazać i odczarować trochę te stereotypy, które funkcjonują w społeczeństwie i sposoby postrzegania Różnego rodzaju schorzeń, zaburzeń, wyobrażeń o nich. Te osoby na co dzień funkcjonują, te osoby na co dzień mają swoje rodziny, zainteresowania, pracę, pasje, one funkcjonują, one nie są gdzieś odizolowane, one nie są tym, czym sobie gdzieś, nie są tym, czym funkcjonuje jakiś obrazie.
Jeśli pozwolisz, to uzupełnię. Chodziło nam o to, żeby pokazać, że to jest człowiek, że ma problem zdrowotny, ale za tym wszystkim jest człowiek, konkretny człowiek. I tak nasza ta, dokładnie tak, dokładnie tak.
Z historią, swoimi marzeniami, potrzebami.
I tak właśnie przedstawiona była ta wizualna część kampanii, czyli człowiek na początku przysłonięty tymi chorymi słowami, które można było po prostu zerwać, odkleić w różnych formach, do których trafialiśmy w ulotkach, w plakatach. I dopiero potem zachęcaliśmy w ten sposób, można było zobaczyć człowieka, więc zachęcaliśmy w ten sposób do tego, żeby zobaczyć, że choroba to nie wszystko, że głównie w tej chorobie jest człowiek i chodziło nam o to, żeby pokazać to człowieczeństwo.
I pokazać też działanie, bo to działanie, do którego Państwo zachęcali, czyli zerwij chore słowa, tak.
Fizyczne zerwanie z chorymi słowami można było dokonać, zrywając te słowa z ulotki.
Tak, bo tak była rzeczywiście skonstruowana ulotka, że można było rzeczywiście odkleić te słowa i jakby fizycznie zobaczyć, że pod tymi słowami rzeczywiście kryje się ktoś konkretny, Marcin, z jakąś konkretną historią i konkretnymi działaniami.
Tak była zaprojektowana. I zobaczyć ktoś z Anną.
Nie jest to łatwe, słuchajcie, ale damy radę.
Bardzo ciężko się zrywa takie słowa.
Aż do skutku.
My zdawaliśmy sobie sprawę, organizując tą kampanię, że nie możemy liczyć na to, że za chwilę wszystko się zmieni i odczarujemy całą rzeczywistość. Nie, bo nie tak działają takie kampanie. Kampanie, które mają oddziaływać czy próbować zmieniać postawy. To jest moim zdaniem taki nasz wkład na jakiejś drodze i myślę, że i liczę na to, że zostanie zauważony, która ma doprowadzić do tego, żeby te postawy spróbować przynajmniej zmienić. Ja może na co dzień, czy moi pacjenci w tym swoim lokalnym środowisku nie mają jakby możliwości dotknięcia tego problemu w taki sposób, żeby poczuć się zranionym, bo ktoś ich tak w dziwny sposób czy obraźliwy sposób nazwie, ale to dlatego, że myślę, że trochę przyzwyczailiśmy nasze to bezpośrednie środowisko do tego, że jesteśmy. W różny sposób staramy się pokazać, że oprócz tego, że jesteśmy obok gdzieś tam jako sąsiedzi, to staramy się tworzyć jakieś to środowisko, uczestniczyć w jakimś tam życiu na tyle, na ile możemy. W związku z czym poza tym pacjenci, jeśli się głównie pojawiają gdzieś tam w takiej przestrzeni publicznej, to też w naszej obecności. Stąd też Nigdy nie zdarzyło mi się, żebym kiedykolwiek słyszała, ale też żaden pacjent nie zgłaszał czegoś takiego, że doświadczył tam w bezpośrednim tym środowisku, w którym funkcjonujemy, jakiegoś objawu takiej stygmatyzacji, tego, że ktoś go wyzwał, bądź też, nie wiem, w jakiś inny sposób nazwał obraźliwie.
Kampania potrwa do końca lutego. Co dalej będzie się działo? Czy planują Państwo jeszcze jakieś formy kontynuacji, czy po prostu zostaje strona internetowa i być może zrodzą się jakieś pomysły na to, jak jeszcze można ją wykorzystać, oprócz tego, że dostępne są te materiały, które zostały na niej zamieszczone.
Tak jak Pani powiedziała, zostaje strona, ona tak naprawdę jest centrum całej kampanii. Tam są materiały dedykowane, jak mówiłem wcześniej, uczniom, tam są materiały dedykowane dorosłym, a zgłaszają się w czasie trwania kampanii różnego rodzaju inne organizacje, które planują, które myślą o podobnych inicjatywach, więc przynajmniej wiemy, że gdzieś tam jesteśmy, gdzieś tworząc tą kampanię, gdzieś no, jest jakieś ziarno zasiane i to może być inspiracją do tego, żeby te działania były przekazywane dalej, żeby tych informacji pojawiało się jak najwięcej, żeby te postawy zmieniać ciągle i żeby świadomość społeczna dotycząca akurat tego obszaru była coraz większa.
Czyli jest szansa na to, że dobry wirus dobrego myślenia będzie się rozprzestrzeniał.
My na pewno będziemy z tej strony korzystać, chociażby być może, że już nie na taką skalę, bo jakby ta kampania pozwoliła nam zafunkcjonować dużo szerzej niż tylko w środowisku lokalnym, bo myślę tu i o Poznaniu, w Wielkopolsce, a nawet w Polsce, bo jakby ilość pobrań, ilość też tych instytucji, które korzystają z tego e-learningu, pokazuje, że to są firmy z całego kraju i bardzo się z tego cieszymy.
Bardzo dziękuję Państwu.
Ja jeszcze na sam koniec, być może powinna powiedzieć to na początku, ale to może zamknę w ten sposób, że, bo to jest istotna informacja, jesteśmy małym zakładem i na pewno z własnych środków nie bylibyśmy w stanie sfinansować takich fajnych rzeczy jak między innymi kampania. I dlatego mówię, że kampanię realizujemy dzięki środkom uzyskanym z funduszy norweskich i miasta Poznań. I cały projekt jest realizowany również z tych funduszy. I dlatego bardzo nas to cieszy, że mamy okazję tego typu rzeczy robić i je w taki sposób przeprowadzać.
A ja się bardzo cieszę, że przyjęli Państwo zaproszenie do naszego studia i opowiedzieli o tej bardzo cennej kampanii. Dziękuję bardzo za to spotkanie.
Dziękuję również.
Moim i Państwa gościem była pani Barbara Krzywda, kierownik oddziału opiekuńczo-leczniczego w Owińskach, czyli filii Zakładu Opiekuńczo-Leczniczego i Rehabilitacji Medycznej w Poznaniu.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
I pan Marcin Majchrzak, koordynator kampanii Przestaw się na zdrowe myślenie.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo za wizytę. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnej rozmowie dnia.